Dzień dobry. Todavía no hemos bajado las pulsaciones del partido.
Jeszcze mamy te nerwy tutaj jeszcze po meczu, także spokojnie oddech muszę wziąć.
Eh, creo que me he enfrentado hoy a un equipo muy bueno,
Chcę powiedzieć, dzisiaj przed sobą mieliśmy naprawdę bardzo dobry zespół.
muy fuerte,
Bardzo mocny zespół.
rápido y me consta, y me consta que muy bien dirigido.
Szybki. I uważam, bardzo dobrze jest kierowany ten zespół.
Pero por número de ocasiones de gol,
Ale jeżeli chodzi o sytuację do strzelenia bramek,
creo que he merecido la victoria.
wydaje mi się, że należało nam się zwycięstwo.
Es verdad que las ocasiones han venido, sobre todo cuando éramos uno más,
To prawda, że więcej okazji do strzelenia bramek mieliśmy wtedy, kiedy graliśmy z jednym więcej piłkarzem na boisku.
pero estoy contento porque eh, Górnik solo nos ha hecho dos claras.
Ale jestem zadowolony, ponieważ Górnik Zabrze miał dokładnie dwie sytuacje do strzelenia bramki.
Y para un equipo que está arriba de la tabla
I taki zespół, który jest na górze w tabeli
y, no, y nosotros que estamos intentando salir de abajo,
i my, którzy próbujemy wyjść z tego dołu, to trzeba powiedzieć, że jesteśmy zadowoleni.
es como para estar contento. Eh, nosotros tenemos que seguir pensando en abandonar los puestos de abajo,
My musimy myśleć tylko i wyłącznie, żeby opuścić ten, ten dół,
porque si pensamos así, probablemente consigamos otros objetivos.
bo jeżeli w taki sposób będziemy myśleli, na pewno osiągniemy lepsze cele.
Y un poco es el resumen del, del partido.
To jest to podsumowanie tego meczu.
Mieliśmy swój pomysł na tą e, dzisiejszą potyczkę. Wiedziałem, że drużyna Korony będzie grać e, w większości meczu defensywnie, szczególnie kiedy było nas e, porówno. E, wiele akcji próbowaliśmy od boku, natomiast przy tak skomasowanej obronie trudno było o precyzję. E, w przerwie w dalszym ciągu próbowałem uspokoić chłopaków, żeby nie panikowali w tych sytuacjach, żeby jak najszybciej nie chcieli wrzucać piłek w pole karne, bo to był taki, jak to się mówi, wodę, woda na młyn dla, dla Korony, dla obrońców Korony. I wtedy, kiedy zaczęło się dobrze dziać, mieliśmy jeden czy drugi stały fragment, z dużą ilością zaczęliśmy atakować, no przytrafił się błąd, błąd yy, taktyczny ze strony mojego zespołu, bo nie możemy sobie pozwolić na grę jeden na jeden w momencie, kiedy wykonujemy Rzut rożny. Oczywiście było to, myślę, decydujące w kontekście dalszych wydarzeń, bo, bo do tego momentu i Korona w pierwszej połowie, i my w pierwszej połowie mieliśmy po jednej stuprocentowej sytuacji. Byłem przekonany, że im dalej w mecz, tym tych sytuacji, tych pozycji bramkowych będziemy mieć więcej, ale niestety gra w dziesiątkę musiała troszkę zmienić nasze zapędy, musieliśmy się troszkę cofnąć i siłą rzeczy przeciwnik przejął inicjatywę. Ale muszę pogratulować chłopakom za, za, za serce, za zdrowie, za, za ogromną ambicję, bo, bo dzisiaj myślę, ten punkt jest, patrząc na to wydarzenie w sześćdziesiątej którejś tam minucie, myślę, bardzo ważne. Mam nadzieję, że to będzie taki punkt zwrotny, jak w dalszym ciągu, trzeba to wyraźnie podkreślić, tych problemów będziemy mieć coraz mniej. Dojdą na, do nas zawodnicy kluczowi, to jestem przekonany, że i zwycięstwa się pojawią. Zdaję sobie sprawę z frustracji, zdaję sobie sprawę z krytyki, ale tak jak powiedziałem, niekiedy jest tak, że y, ciężko jest y, więcej wymagać od niektórych chłopaków. Mam nadzieję, że i tak wznoszą się na wyżyny. Dziękuję.